Hejka kochani, zapraszam Was dzisiaj do filmu, w którym opowiem o darach natury. To jest kolejny odcinek mojej serii i dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, co dobrego w pielęgnacji może nam przynieść ziemniak. Spokojnie, to nie jest amerykański słodki batat, ale ziemniak, polska odmiana. Właśnie dostałam paczkę od moich rodziców i dzięki temu mogę Wam opowiedzieć o tym, jak wspaniałe domowe kosmetyki możemy przygotować z tego oto warzywa. Zapraszam! Marek! No Marek, no zrobisz te pancakes czy nie? No ale ja jestem głodna, Marek, no ja nagrywam, muszę mieć energię, żeby dobrze nagrać. No i chciałam Wam jeszcze polecić metodę Shillaka. Jak widzicie, moje paznokcie są w stanie nienaruszonym. To jest efekt Shillaka, który utrzymuje się przez 2 tygodnie. Ja paznokcie malowałam wczoraj i zmywałam od tego czasu i robiłam prace domowe i widzicie, jak wspaniale ten lakier się trzyma. On w ogóle nie odpryskuje. Chciałam się z Wami jeszcze podzielić zakupami, które zrobiłam dla mojej córeczki. Kupiłam jej takiego pięknego konia. Czy nie jest uroczy? <laughs> Chciałam kupić różowy, ale nie mieli już w Targecie różowych. Ja tak lubię ten Target. Ja nie wiem, co ten sklep ma w sobie. Idę po kostkę masła, a wychodzę z 5 siatkami ubrań, butów, po prostu biżuterii, bielizny, koni, po prostu wszystkiego. Uwielbiam ten sklep, uwielbiam. <laughs> Kochana Kretko, dosyć tego parodiowania, teraz wcielam się w swoją rolę, czyli w rolę Loli, która chciałaby z tego miejsca życzyć Ci wszystkiego naprawdę najlepszego z okazji pierwszej Twojej rocznicy na YouTube. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami w tej fajnej społeczności,
Happy birthday to you.
że kręcisz filmy, że jesteś tak autentyczną osobą, że w ogóle nie wstydzisz się poruszać przed kamerą niekiedy krępujących tematów dla każdej z nas. Uwielbiam Cię za to, że jesteś autentyczna, że jesteś tak niesamowicie radosna, że nie kreujesz się na nikogo, że nie udajesz. Jest bardzo dużo dziewczyn, które są tak sztuczne przed kamerą, które kręcą pod publiczkę, a Ty nie przejmujesz się kompletnie tym, co ludzie sobie o Tobie pomyślą i nagrywasz po prostu z głębi serca. Po prostu robisz to, co lubisz I dla mnie wygrywasz właśnie tą autentycznością, a liczba Twoich subskrybentów mówi sama za siebie. Także myślę, że nie tylko ja doceniam Cię za te cechy i liczę na to, że zawsze taka będziesz, że nigdy się nie zmienisz. Chociaż tego jestem pewna, ale w życzeniach również chciałabym to zawrzeć. Dziękuję Ci z całego serca za to, że po prostu jesteś tutaj na tym YouTube, że dziękuję też Markowi za to, że tak fantastyczny team tworzycie, że nagrywacie tyle fajnych filmów też jako para. Kocham Was jako rodzinę, uwielbiam Was jako związek, jesteście naprawdę dla mnie, no Markowi też się podziękowania należą i życzenia, dlatego że też dużo filmów nagrywacie razem. Także dla mnie jesteście po prostu parą numer 1. Jeżeli chodzi o YouTube i jeden z czołowych par, jaki w ogóle poznałam w swoim życiu, nawet już małżeństw, a nie par. Także gratuluję Wam z całego serca tego, co macie i bądźcie po prostu dalej tutaj z nami. Mam nadzieję, że kochana Kretko, Aniu, najkochańsza, najcudowniejsza moja YouTube'owa koleżanko zza oceanu, że będziesz zawsze w moim życiu obecna, chociażby raz na 100 lat na komunikatorze, jakim jest Skype. Także bardzo, bardzo serdecznie raz jeszcze gratuluję, życzę wytrwałości i mam nadzieję, że niedługo znowu się połączymy i pośmiejemy się razem z hejterów. <laughs> Losers go home! Trzymaj się, Kreta, wszystkiego dobrego i dzisiaj wieczorem pozwolę sobie malutką oczywiście lampkę szampana wypić za rocznicę Twojego kanału. Pa!
Hej Ania, wszystkiego najlepszego z okazji pierwszych urodzin Twojego kanału na YouTube. Mam nadzieję, że ta liczba z roku na rok będzie się powiększać i będziemy świętować. Uwielbiam Cię za Twoją naturalność, spontaniczność, poczucie humoru, jak i pozytywną energię, którą da się odczuć przez ten mały ekran komputera. Dzięki wielkie za świetne filmy, porady kosmetyczne i serię filmów Dar Natury. Naprawdę rewelacja, oby tak dalej. Samych sukcesów, wszystkiego dobrego, Twoje zdrowie. Pozdrawiam!
Halo, no hej Stefcia, co u ciebie?
No cześć Frania. No słuchaj, oglądasz kanał tej TheKretka1?
Czy widziałam kanał Kreci? No widziałam, oglądał jej kanał, pewnie. No trochę mnie wpienia, powiem ci szczerze.
No a ciebie to czemu wkurza? Bo mnie też.
No jak to czemu? No nie dość, że jest ładna, tak? W ogóle ma tak długie nogi, blondyna. Mieszka sobie w Florydzie, tak? W ogóle słońce 30-stopniowe. Ja tu w deszczu zapierdzielam dzisiaj do pracy, w kurtce, tak? Wiatr mi wieje, deszcz, wszystko naraz. Wkurzające.
No a ten jej facet to wiesz co, też taki kurczę, pan idealny. No gotuje jej tam, zdjęcia jej robi, wszystko jej robi, filmiki jej nagrywa, no.
A mój Darren to w ogóle nie gadaj, ten to nawet zdjęć mi porządnych nie potrafi zrobić.
No tam potrafi gotować, ale zdjęcia mu strasznie nie wychodzą, denerwujące.
No a mój Stefan to co? Siedzi cały dzień w kapciach, nawet z nich kurde nie wyskoczy.
No.
Siedzi na tym Xboxie, a ja tu kurczę się sama męczę, nie? Z tymi filmikami. Przestań, wkurza mnie jak nie wiem co, nie oglądam tego kanału, tylko się dołuję przez nią.
Wkurzające.
Ty Stefcia, ale ty się pospiesz, bo ja tu moknę kurczę w deszczu. Jesteś tu już? A, <laughs> widzę cię, chodź, cześć. No i co, no wkurzająca, nie?
Strasznie. O, cześć Krecia, cześć!
Krecia, wiesz co, fajna jesteś. <laughs> Lubimy cię!
Bardzo!
I oglądamy. I w ogóle obgadujemy tak ciebie, a ty kurczę sobie tam świętujesz na tej Florydzie pewnie, co?
No właśnie, wszystkiego najlepszego, Krecia. I jeszcze 10 lat na YouTubie. Świetnych samych pomysłów na filmiki.
Tak. Wszystkiego dobrego i twojemu mężusiowi kochanemu też i córeczce naprawdę buziaki, buziaki.
Pa!
Pa! Siedzi kurna cały dzień na tym Xboxie, nawet z kapci nie... Tylko się dołuje przez nią. Wiesz co, twój Darren to jeszcze coś ugotuje, a mój Stefan to co?
Lubię oglądać Kretkę, dlatego że jest ona jedną z tych niesamowitych osób, która po prostu zaraża wszystkich swoim uśmiechem i charyzmą. Za każdym razem, jak oglądam jej filmiki, pojawia się uśmiech na mojej twarzy i poprawia mi się od razu humor. Dużo można się też od niej dowiedzieć, ponieważ prowadzi serię filmików pod tytułem Dary Natury, z których naprawdę dużo można się dowiedzieć o pielęgnacji skóry przy pomocy naturalnych składników.
Anna de Kretka.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie.
100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje nam. Na YouTubie, Kretka! Cześć Aniu, witam Cię bardzo, bardzo gorąco. Moja droga, przychodzę dzisiaj do Ciebie z życzeniami, ale specjalnymi, takimi płynącymi prosto z głębi mego serca. <laughs> Moja droga, to będą życzenia z okazji rocznicy Twojego kanału. Tak, moja kochana, mam nadzieję, że zdajesz sobie z tego sprawę, że jesteś z nami już od roku. <laughs> No tak. No i bardzo się ja osobiście z tego cieszę. Moja kochana Aniu, chciałabym Tobie podziękować za to, że jesteś z nami na YouTubie, za to, że inspirujesz, za to, że opowiadasz ciekawe rzeczy, za to, że jesteś piękną, inteligentną i kochaną osóbką, którą naprawdę wszyscy bardzo, bardzo lubimy, cenimy i szanujemy. Ja naprawdę Ciebie uwielbiam i z całego serca, jakbym teraz mogła, to bym Cię wyściskała, wycałowała i naprawdę <laughs> przesłała Masę, masę promieni słonecznych prosto z, niestety, deszczowego Londynu. Ale u Ciebie na Florydzie na pewno jest piękna pogoda, także ciesz się tym, jak tylko możesz. No i moja kochana, oczywiście jeżeli będziesz kiedyś w Londynie, to ja Ciebie serdecznie zapraszam, zapraszam do siebie. Naprawdę będzie mi bardzo miło w ogóle się z Tobą spotkać i kiedyś poznać siebie osobiście. Mam nadzieję, że będę miała taką okazję i szczęście, żeby poznać właśnie naszą kochaną Kretkę z jej rodzinką osobiście. Kochana Aniu, wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, cudownych, wspaniałych wrażeń z każdego dnia na YouTubie. Oczywiście cudownych, kreatywnych filmików. Jak najbardziej Ci nie brakuje kreatywności, dlatego życzę jej jeszcze, jeszcze więcej, jeżeli się da. Życzę Tobie również tego, żebyś miała jak najwięcej kochających Ciebie fanów, jak najwięcej kochających, oglądających Ciebie ludzi, widzów, którzy cały czas Ciebie śledzą i uwielbiają. No i cóż jeszcze? Życzę Ci wszystkiego, czego Ty sobie sama byś zażyczyła z okazji rocznicy kanału na YouTubie, z okazji bytności, z okazji pobytu, z okazji tego, że jesteś z nami. Już mi słów brakuje. <laughs> Kretko, buziaki przesyłam prosto z Londynu, a żeby nie było, naprawdę z Londynu, to zobacz. Skrzynka pocztowa, do której wrzucam teraz tutaj w ten otwór list w postaci tego oto filmiku. No i przesyłam Tobie moc gorących życzeń. Bądź z nami jak najdłużej. Kochana Aniu, buziaki. Pa. Od Figielki.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Pa, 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 pa.
Kretka jest takim naszym polskim YouTube'owym promieniem słońca prosto z Florydy, tak ja ją kojarzę. Zawsze uśmiechnięta, blondyneczka, śliczna i zgrabna, pokazująca różne hole, stroje dnia, omawiające kosmetyki, zabierająca nas na mega wycieczki różne. I jeszcze właśnie nie mogę pominąć jej męża Marka, który przecież też cały czas jeździ. No i słodziaczka, czyli słodkiej Dzidzi, która niedawno przyszła na świat. Także wy mi się kojarzycie, słuchajcie, kochani, z taką szczęśliwą, fajną rodziną, która przysyła tutaj nam fajne materiały słoneczne i tak jak mówię, przysyła dużo słonecznej energii ze słonecznej Florydy. I jeszcze od razu mówię, że jak u nas jest taka plucha i zima, to ja wam zawsze mega zazdroszczę, że wy macie tu te słońce, te palmy i taką mega fajną, piękną pogodę. Ale dzięki temu rozświetlacie właśnie nasz polski YouTube. Także trzymajcie się i co? Pozdrawiam Was serdecznie z Wrocławia, Radzka.
A co ty robisz w ogóle?
Ogarniam się, paznokcie maluję.
Przecież mamy jechać na Florydę.
Na jaką Florydę?
No Kretka nas zaprasza na rocznicę kanału.
A masz dolary?
Nie, ona ma.
A co, Marek przelew nam zrobi?
Nie no, Marek siedzi przy tym swoim maku.
Filmy skręca.
No, w tym maku, bo on w Sony Vegas to on nie umie.
No w sumie tam takie hacjendy i pałace, to może mu jechać.
To chodź.
No tam
Cześć Aniu! Z okazji rocznicy Twojego kanału chciałbyśmy Ci złożyć serdeczne życzenia.
Życzyć dużo pomysłów, inspiracji, wiernych widzów, dużo subskrybujących.
Pozytywnej energii, dużo ciepła na Florydzie Wam nie brakuje, ale to...
Zbierajcie dolary, bo my już niedługo wpadniemy.
Zbierajcie. Tyle Wam powiem, zbierajcie. <laughs> Wszystkiego najlepszego. Pozdrowienia od dziewczyn z Love and Great Shoes.
Pa!
Co robisz? Co robisz? Pokaż. Pokaż.
Nie, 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 nie. Pracuję się, pracuję się.
Co tutaj robisz?
Oglądam Kredkę, bo ma rocznicę kanału. Cześć Aniu, pozdrawiam Cię. Życzę Ci kolejnych lat na YouTubie. Pa, pa!